Dzisiaj chcemy Wam pokazać cztery kolory szminek. Pierwszym kolorem to będzie kolor różowy w czarnym opakowaniu. Nie wiem, czy go widać, ale wygląda tak. I jest naprawdę w realu strasznie różowy. Słuchajcie, swatch tego to wygląda tak.
No nie widać tego aż tak bardzo w kamerze.
Nie widać tego w kamerze.
Ale uwierzcie.
Ale uwierzcie, naprawdę bardzo mocno. Teraz moja koleżanka zrobi Wam swatcha również różowego, tylko że to jest z Neon Color.
To jest neon kolor. To jest oczywiście kolor różowy.
Tu bardziej, tu przystaw, tu prosto, bliżej, bliżej, bliżej.
Widzicie? Widzicie? O, tak, neon kolor. Weź, bo jest... Okej.
Neon Color. Słuchajcie, róż, róż.
Róż.
Moja koleżanka Wam zrobi swatcha, on wygląda na razie
Tak.
następująco.
Tak wygląda na palcu.
Proszę.
Gdzie jest palec? Oj, zabrałam palca.
Zrobiłam Wam swatcha dość.
Dziwnego. Uwierzcie.
I to jest tak napigmentowany róż, słuchajcie.
Uwierzcie, tego w kamerze nie widać.
To są właśnie nasze najbardziej napigmentowane kolory do ust.
A następny jest z tej samej marki
Neon Color
kolor żółty. Siemanko. Jestem żółty. On wygląda
w kolorze następującym, tylko że on jest żółty.
bardzo żółty. Uwierzcie.
Tak mi się przedstawia.
Jak cytryna.
Zrobię Wam swatcha.
Właśnie koleżankę wam przedstawiam. Słodko. Sorry, trochę mnie Ping, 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 ping.
Taki jest tego swatch. Mamy jeszcze <laughs> jeden kolor. Mamy jeszcze jeden kolor niebieski.
No przecież... A różowy był?
To koleżanka już zrobi swatcha.
To jest kolor, on tak wygląda. Jest z tej samej marki co dwa poprzednie.
Swatcha tylko mocno.
I właśnie robię swatcha, który wygląda, ojeju.
No.
Coś tak. Tak.
Który wygląda w następujący sposób.
Uwierzcie, on jest naprawdę brzydki niebieski.
Oczywiście ładny niebieski, tylko że na ustach wygląda tragicznie.
Oczywiście, no chodziło mi.
Nie
Tak, tak, tak.
polecam wam tych kolorów. Najbardziej jak już macie sobie to kupić, to najlepiej ten w tym czarnym opakowaniu, to jest numer 95.
Tak.
95. A te kolorki to są naprawdę bardzo napigmentowane i nie radzę wam.
Radzę.
Jak coś to ten różowy, ale naprawdę wam nie radzę.
Co chcieliśmy wam powiedzieć? Tym zakupiłyśmy właśnie, zrobiłyśmy taki zakup
W Biedronce.
w Biedronce tych neonowych kolorów w ogóle w lato, ale nie pomyślałyśmy, żeby zrobić o tym kolejny filmik.
Tych neon kolorów.
I nasz pierwszy filmik.
Znaczy się nasz pierwszy film.
No i dlatego robimy go dzisiaj.
Dzisiaj
Dosłownie przed minutą założyłyśmy sobie konto na YouTubie.
konto. Tak wyglądają z bliska te, o tak.
Jeszcze tak się natrudziłyśmy, bo nie chciało nam wchodzić.
Nie chciało nam coś wchodzić.
Musiałyśmy podawać 15 numerów telefonów i e-maili. No ale słuchajcie, subskrybujcie, łapki w górę, kochani.
I nie śmiejcie się z nas, bo to jest nasz pierwszy filmik.
Cześć! Filmik. Cześć!
Hej!